Ale to było dobre.
Uciekać, bo będzie zaraz.
Ale urwał, a tylko trochę było. Uważaj! Odejdź! Odejdź! Uwaga, bo przybierniczy! Urwie następne! O Jezu! A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje? Ale źle stanął i go tłuką. No tłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz jest tragedia.
Ale cię pobijali dzisiaj.
Kurwa.